Gratuluję zespołowi z Sopotu, wygrali zasłużenie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że będziemy mieć problem pod tablicami na zbiórce i niestety od samego początku ta gra na tablicach nie wyglądała dobrze. Mieliśmy z tym duży problem. Druga rzecz to skuteczność z gry. Przy takiej skuteczności 29% za 3 punkty, 7 na 24, do tego 5 rzutów wolnych niecelnych. Z taką skutecznością naprawdę trudno jest nam tutaj wygrać. Mieliśmy problemy zarówno w pomalowanym, jak i szczególnie w pierwszej połowie w rzutach za 3 punkty. Zespół z Sopotu miał 8 celnych trójek w pierwszej połowie. To jakby ustawiło grę. Po słabym początku wróciliśmy do gry, byliśmy w grze, kontrolowaliśmy w miarę to spotkanie do 18, 17 minuty. Później niestety zespół z Trefla stworzył sobie kilka dogodnych sytuacji, zbudował przewagę. Mieliśmy szansę na początku drugiej połowy, jednak niestety popełniliśmy proste błędy i ta przewaga już oscylowała w granicach 10-15 punktów i Trefl kontrolował to spotkanie do końca. Dziękuję.
Gratulacje dla zespołu Trefla. Jeśli chodzi o dzisiejszą naszą grę, to graliśmy falami. Były bardzo dobre momenty, ale były też dużo słabsze i nad tym musimy popracować, żeby w naszej grze było więcej konsekwencji. Dziękuję bardzo.
Gratulacje dla drużyny, gratulacje dla zawodników. Myślę, że po tej przerwie bardzo dobry wynik i dobra gra. Mieliśmy 2 tygodnie przerwy i te 2 tygodnie przerwy różnie wpływają na drużynę. Natomiast my zareagowaliśmy bardzo dobrze, pomimo jakichś tam swoich wewnętrznych problemów. Cieszy na pewno powrót DeAndre Davisa do zespołu. Cieszy też dobra gra nowego zawodnika Darina Dorseya. Natomiast cieszy tak naprawdę cała gra zespołu. Graliśmy bardzo drużynowo, mieliśmy 22 straty. Graliśmy też mądrze w obronie, gdzie chyba mamy rekord przechwytów w tym sezonie 10. Wygraliśmy zbiórkę. Oczywiście nie była to idealna gra i na pewno mamy dużo do poprawy, szczególnie że czeka nas zaraz kolejny bardzo ważny mecz FIBA Europe Cup w środę, a później derby z Arką, więc na pewno mamy nad czym pracować, ale na pewno gdzieś ten mecz był dobry i dzisiaj się możemy z niego cieszyć. Natomiast jutro już musimy się koncentrować na kolejnym przeciwniku. Dziękuję bardzo.
I think we played good defense. First half, we let them have a lot of fast break points, but in the second half, we did a lot better on defense on that, and we did pretty good.
Myślę przede wszystkim, że zagraliśmy w meczu całkiem nieźle w obronie. W pierwszej połowie pozwoliliśmy im na zbyt wiele punktów z kontry, natomiast poprawiliśmy to w drugiej połowie i myślę, że spisaliśmy się tu całkiem nieźle. Redaktor Miłosz Romański z Gazety Wyborczej Trójmiasto. A po pierwsze, pytanie do trenera. Panie trenerze, gratuluję zwycięstwa. Pierwsze pytanie, co z Brandonem Youngiem, jaki jest powód jego absencji w dzisiejszym meczu?
Jest to lekki uraz mięśnia dwugłowego. Nabawił się tak naprawdę dzień przed meczem i mam nadzieję, że szybko do nas wróci.
I drugie pytanie, jaki jest obecnie status Karla Lindboma? Czy zakłada pan, co się z nim stanie?
Znaczy, myślę, że decyzję podejmiemy po weekendzie, więc tutaj nie za dużo chcę więcej mówić. Zobaczymy. Zastanawiamy się.
Dziękuję bardzo. I pytanie od Karola Waśka z Sportowych Faktów. Poproszę o ocenę najbliższych rywali FIBA Europe Cup. Jaka jest siła tych drużyn? Jak pan ocenia szansę Trefla na awans do kolejnej fazy?
Znaczy, sugerując się opinią trenera z Legii Warszawa, no to gdzieś wiem, jak mniej więcej Oradea wygląda. Jest to dobry zespół, zresztą dwóch zawodników byłych Trefla Sopot tam gra, Markowicz i Palukenas. Ale jest to też drużyna z dużym doświadczeniem w pucharach europejskich, była w ostatnim sezonie w Final Four, więc ma duże doświadczenie. Większość zawodników tam została. Natomiast jeśli chodzi o Sporting, jest to drużyna grająca bardzo agresywną koszykówkę, z bardzo łatwym gdzieś tam atakiem, znaczy bardzo prosto grają, natomiast są atletyczni. Benfica podobny styl prezentuje. Ja myślę, że tutaj są karty otwarte. Ja nie chcę ani sobie robić presji, ani zespołowi. Natomiast myślę, że możemy powalczyć, tak jak udało nam się awansować do najlepszej szesnastki, to czemu nie zrobić kolejnego kroku i być w najlepszej ósemce. Natomiast no, jestem daleki od tego powiedzieć, że mamy awans, natomiast będziemy się w każdym meczu bili. I tak jak powiedziałem, od jutra przygotowujemy się na Sporting Lizbona, mamy ten mecz u siebie. Później mamy 3 dni później ważny mecz derbowy, więc nie chcę za daleko wybiegać w przyszłość, bo w tym roku dopiero będziemy mieli 2 mecze. Wszystko się może zdarzyć, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli urazów, że wszyscy zawodnicy będą zdrowi i to na pewno nam też pomoże w wygrywaniu spotkań.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania z sali?
Trenerze, jakby trener ocenił debiut Daniela Dorseya dzisiaj, bo jakby tak patrząc z mojej perspektywy, to gra w ataku z nim na rozegraniu wyglądała całkiem dobrze, a jakie jest trenera tej kwestii?
No i super. W sumie pan odpowiedział na to pytanie. A żartuję oczywiście. No myślę, że na pewno Darin jest doświadczonym zawodnikiem, dysponujący dobrym rzutem za 3 punkty po koźle. Tego czasami nam gdzieś brakowało w poprzednich spotkaniach. Brakowało nam czasami tego spokoju i wydaje mi się, że patrząc na ten jeden mecz i oceniając go niestety tylko na razie po jednym meczu, wydaje mi się, że jest to dobre nasze wzmocnienie, które nam gdzieś da tutaj na tych pozycjach duże doświadczenie. No ale zobaczymy dalej.
Ja jeszcze chciałam o przyszłość zapytać. Asy w rękawie trenera Marcina Stefańskiego na derby?
Derby są za dwa mecze, a my się koncentrujemy na tym pierwszym meczu ze Sportingiem, więc derby derbami, Pani Małgorzato. Myślę, że to są ciężkie zawsze pojedynki fizyczne, z dużą agresją, kończące się różnie, 30 punktami po dogrywce, więc tutaj można się wszystkiego spodziewać. Mam nadzieję, że to nam się uda wygrać to spotkanie, bo chcemy się piąć w tabeli wyżej, ale traktujemy to spotkanie jak każde inne. My praktycznie gramy co 3 dni, więc tak to wygląda.
Cieszymy się bardzo, że DeAndre również wrócił, prawda?
The lady said that we are happy that DeAndre get back. I am happy also.
We are one happy family.
You are happy?
Oh yeah, very happy.
He is very happy.